W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Noblesse oblige. Skoro nasza świątynia nosi tak zaszczytne miano bydgoskiego Sacre Coeur, wypada nam się przez chwilę głębiej zastanowić nad wymową tego. Najświętsze Serce Jezusa. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serce nasze według serca Twego. Co to znaczy? Przede wszystkim, o czym już niejednokrotnie zresztą mówiłem, trzeba zrozumieć, że w biblijnym języku Kościoła serce absolutnie nie oznacza tego, co oznacza choćby we współczesnej polszczyźnie. I nie tylko polszczyźnie, ale w ogóle we współczesnych językach, we współczesnym świecie. Kojarzy się serce przede wszystkim z emocjami, z uczuciem. Natomiast w Piśmie Świętym właśnie za uczucie, za te emocje odpowiedzialne nie jest serce, lecz nerki. Na przykład w Księdze Machabejskiej czytamy, że kiedy Matatiasz zobaczył, jak w obecności dostojnika królewskiego któryś z Hebrajczyków składa ofiarę na pogańskim ołtarzu, nerki mu zadrżały, nerki mu zadrżały. Czyli uniósł się takim świętym gniewem, ale to były emocje. Jak mu nerki zadrżały, tak podbiegł i rozpłatał mieczem zarówno tego dostojnika królewskiego, jak i Hebrajczyka, który ofiarę składał, a ołtarz roztrzaskał. To były nerki, czyli uczucia, emocje. Natomiast serce to jest nasza mentalność. To w jaki sposób myślimy, zapatrujemy się, ale tak wewnątrz w sobie, szczerze. Co jest w sercu człowieka? Tu nie o to chodzi, co człowiek pokazuje, w jaki sposób sam siebie chce przedstawić, jak się kreuje, jak wygląda w oczach innych. Nie, serce to jest to, co wewnątrz, to, co w środku w tobie. Czego Pragniesz, do czego zmierzasz, jak się zapatrujesz, jak widzisz rozmaite rzeczy wokół siebie. To jest serce. Sposób myślenia, zapatrywania, czyli mówiąc inaczej, mentalność. O to chodzi. Zatem Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. To znaczy spraw, aby nasze myśli, to co wewnątrz nas, nasze najskrytsze nawet pragnienia, dążenia, sposób postrzegania i widzenia spraw były przeniknięte pokorą. A pokora, uwaga, to nie jest siadanie na najniższym zydelku wtedy, kiedy dla ciebie przeznaczone jest miejsce prezydialne gdzieś, bo to byłby właśnie brak pokory. To nie są skromnisiowate jakieś miny, zwieszanie głowy, skromne przewracanie oczami. To nie jest pokora. Pokora to jest przede wszystkim przyznawanie racji Panu Bogu, a nie sobie. To jest pragnienie, żeby wszystko było po Bożemu. Bo pycha właśnie na tym polega. Nie na tym, że chcemy dobrze wypaść, że się jakoś tam wywyższamy, powiedzmy, czy jakoś coś takiego. No to jeszcze, to jest właściwie tylko jakaś taka pyszałkowatość, jakaś próżność, może coś takiego. To tam odmówisz sobie 3 zdrowaśki i masz to z powrotem. Ale pycha jest korzeniem wszelkiego grzechu. To jest dopiero potężne zło. I ona nie polega na tym, że robimy miny zarozumiałe jakieś, że chcemy sobie poprawić wizerunek własny w oczach innych. To jest tylko próżność. Natomiast pycha, ona może być zakamuflowana. Możesz robić skromne miny, ale pycha jest wtedy, kiedy ty wiesz najlepiej, lepiej od Pana Boga, jak ma być, jak ma się zdarzyć. Pan Bóg na przykład na twojej drodze życia stawia człowieka, a ty nie chcesz go przyjąć. Odrzucasz. To jest pycha. Pan Bóg ci daje konkretne miejsce, zadania w życiu do spełnienia, a ty odmawiasz. To też jest pycha. Przykład, który nieraz dawałem. Pan Bóg uczynił ciebie czarnym mężczyzną, a ty odmawiasz i chcesz być białą kobietą na przykład. No to jest straszne. I odmowa wypełniania powołania Bożego. Natomiast pokora to jest przyjęcie woli Bożej w życiu.
Pogodzenie się, przyjęcie i to wynika z wiary bezpośrednio. Ufam Panu Bogu, więc pragnę, żeby wszystko w życiu układało się po Bożemu, nie po mojemu, bo ja jestem omylny, często się mylę, wszystkiego nie widzę, wszystkiego nie wiem, Pan Bóg jest wszechwiedzący, więc niech się dzieje po Bożemu. Ty, Panie Boże, Ojcze mój, masz rację, Ty masz zawsze rację. Ty najlepiej wiesz, a ja się Tobie, Twojej woli podporządkowuję. To jest postawa pokory. I właśnie uczyń serca nasze według serca Twego, Jezu, cichy i pokornego serca, to spraw, żeby nasze myślenie było właśnie takie, żebyśmy wewnątrz, z gruntu, tak dogłębnie byli przekonani o tym, że to zawsze Pan Bóg ma rację, a nie my. My jesteśmy omylni, a Pan Bóg jest nieomylny. Dalej. Uczyń serca nasze według serca Twego. To znaczy daj nam jak największą jedność i harmonię z Tobą i z całą Przenajświętszą Trójcą. Pan Jezus jest całkowicie oddany Ojcu w Duchu Świętym, jest doskonale zjednoczony z dwoma pozostałymi osobami boskimi. No my nie z dwoma, mamy się jednoczyć tylko z trzema, ponieważ sami osobami boskimi nie jesteśmy. Jesteśmy tylko osobami ludzkimi, dlatego my powinniśmy, naśladując serce Pana Jezusa, czyli sposób myślenia, zapatrywania się, powinniśmy być całkowicie oddani Przenajświętszej Trójcy i jak najściślej z nią zjednoczeni. To powinniśmy na co dzień pielęgnować w sobie, w sposobie myślenia, w podejściu do rozmaitych spraw. Cokolwiek robisz, do czegokolwiek zmierzasz, cokolwiek przed się bierzesz, czyń to z Chrystusem, dźwigając razem ten swój krzyż razem z Jego krzyżem. Czyń to z Chrystusem i w Chrystusie, oddając to Bogu Ojcu w Duchu Świętym. Tak powinno być cały czas. Cokolwiek robisz, staraj się odnosić to w sercu, nie słowami, ale w sercu do Boga zawsze. To jest właśnie na podobieństwo Najświętszego Serca Jezusowego.
No, oczywiście, żeby jak najbardziej się zbliżyć do Najświętszego Serca Pańskiego, to trzeba żyć na co dzień Jego Ewangelię. Trzeba się w Niego wpatrywać, bo to, w jaki sposób się zachowuje, jak mówi, to wszystko jest wynikiem tego, co jest wewnątrz nim. Tam nie ma, u Pana Jezusa nie ma ani śladu jakiejś dwumyślności, czegoś takiego tam nie może być, ani krztyty nawet, udawania, już nie mówiąc o hipokryzji. To jest absolutna szczerość i jedność. Także jak patrzymy na to, jak Pan Jezus postępuje, co robi, co mówi, to widzimy też, co jest wewnątrz. I to staramy się naśladować. Pan Jezus mówi, nie przyszedłem po to, żeby mi służono, lecz po to, żeby służyć. Ale służyć to nie znaczy ustępować z drogi. To nie znaczy spełniać czyjeś głupie i złe zachcianki. Wcale nie. To by nie była służba. To by była uległość, być może podyktowana jakimiś względami konformistycznymi. Bo nie chcę się narazić, więc zgoda. Nie to. Służyć to znaczy być gotowym robić wszystko dla najwyższego dobra, czyli dla zbawienia drugiego człowieka. Zauważmy, że Pan Jezus służy również biczem przyrządzonym z postronków. Okładając tym biczem i krzycząc, wyrzucając ze świątyni, służy. To jest też służba. Służyć to znaczy nawet narazić się komuś. Narazić się na niezrozumienie, na odrzucenie, ale dla zbawienia tego kogoś. I to też powinno być w nas, wewnątrz, w środku. To pragnienie służby, znaczy pragnienie spalania siebie, dawania siebie, tracenia czasu, zdrowia, sił po to, żeby innym pomagać postępować na drodze zbawienia. To jest dokładnie to, co robi Pan Jezus. To jest to, w jaki sposób widzi nas, co myśli. To jest służba aż do ostatniego tchnienia na krzyżu. Pan Jezus to robi z miłości, jak najlepiej pojętej. To znaczy dla naszego zbawienia. Dał się ogołocić ze wszystkiego, wyrzec ze wszystkiego i oddaje wszystko aż do ostatniego tchnienia, nie zostawiwszy sobie samemu nic, nawet zrozumienia, współczucia, ulgi w cierpieniach, nic, po prostu wszystko oddaje. I w nas też ma być to dążenie. Oczywiście my jesteśmy słabi, różnie to nam wychodzi, ale powinno być w nas pragnienie dążyć właśnie do takiej służby, żeby całe swoje życie poświęcić na chwałę Bożą i dla zbawienia wielu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.